Jest? Tak jest, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. kakisa? No i dobra, pewnie się staniecie. po co są te ścianki nie no, po... nie no, po miniaturce pewnie wiecie Czekaj, wa... czekaj Stań koło mnie, walniemy sobie miniaturę okay. Tylko nie, czekaj yy, Ja na tle drewna A ty na tle tego Nie, czym? Dobra, miniaturę zrobimy za nas, po, po tym, no ale. Dobra, mamy te bandażuki. Dobra, pierwsza runda. Chyba, cia, chyba pompy, tak? A w ogóle chodzi o to, że stare nowe bronie. Ja zmieniam drużynę. A odejdziesz z drużyny, bo ja przed za zanim zmienię, dałem odryć się. Dobra, się po prostu na drużynę pierwszą. Mówię, okay, zmieniłem, zmieniłem. Tak, Ej, o nie, mam tu bugi ekranu. Dobra, chyba się już naprawiło. Przepraszam, jeżeli coś dbone, like, Dobra, to chyba to... zaczynamy fajta Dobra, zaczynamy fajta. Dobra. I tutaj akurat mamy... Wszystkie broń. My jesteśmy na laboratorium bojowym, ale tutaj akurat mamy, że te dwie bronie od... są nowe po prostu. Nie w tym sezonie dodane. No ale kumarz, powróciły. do trzech każdą y, ty, nie, ja się teraz muszę odrodzić Kumasz, żeby mieć full HP no. i tak chyba y, po dwa musi za, y, po dwie rundy, prawda? z każdej broni po prostu tą broń y, na razie chyba, że Kumasz będzie remis to Kumasz y, to po prostu jest ale te chyba fajty powinny się rozgrywać chyba w tej chacie, przynajmniej na pompy Prawda? No wiadomo, gdzie kto jest A jednak coś to nie wiadomo Prawda? Dobra, chłop zaczął budować Nie wiedziałem, że w tej rundzie... Nie no, teraz trzeba zrobić remis Nie no, odrzuć się, żebyś miał fula Dobra I teraz remis Jeden, remis, jedni i ostatnia runda. Ostatnia runda z tej broni. nie że to runda, bo tu macie remis. A, czyli ja ogólnie pora charge'y, ale wziąłem statykala, bo znalazłam statykala, bo do jego No i masz niebieskiego, ja mam zielonego. No. Dobra, jesteś już w budynku? Owszem, jestem. Owszem, widzę cię. Już nie musisz mówić, że jesteś. Wiecie ile nam zajęło poszukiwanie Chargea? Jest! Tą konkurencję wygrywa Charg. Tą konkurencję wygrywa charge oficjalnie! Czyli jednak charge lepsze. Mówi to szyba! No, no i teraz, Te Ej, wiesz co, sobie teraz sobie taki, teraz taki napis na, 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 na tym Charge win! Teraz PME Dobra Czyli odk... Wiesz, że ja w tej rundzie w ogóle nie używałem bandaży? Czyli odkładaj charge'a na swoje miejsce Swoją broń na swoje miejsce Dobra Teraz chyba, czekaj, teraz przyszła pora na PM. -y. No tak Masz pulę? No to teraz... Ogólnie... Chyba znowu w chacie, bo to znowu broni na blisko. Tak. Tylko, że ja startuję od góry, ty od dołu. Dobra. Żeby, rozumiesz, nie bylibyśmy od razu koło siebie. Dobra. Start fight! On ma... Ej tak w ogóle te broni się różnią. Czekaj! Stop na razie, stop! Stop! Te broni się różnią, bo patrzcie, on ma bez tłumika i ja mam z tłumikiem. Dobra, czekaj, ile masz HP? Bo muszę cię teraz obić, tyle, żebyś miał tyle samo ile ja. Co? Masz 200, tak? Masz 200. Powiedz, kiedy będziesz 200. miał 164, dobra? Masz... ile? Teraz eee, mam 78, a... 40. Czyli muszę cię jeszcze raz grzmotnąć, tak? Dobra, Te... pięć, no to czekaj, wracam na górę i startujemy od nowa. Start fight. Może lepiej się przeładuj. Ej, ja zapomniałem sobie z małych potek, które można było wziąć. Co? Ej, zapomnieliśmy o małych potkach, które można było wziąć. Ale na, na szczęście na górze były dzbanuszki. Chłopie! Pierwszą rundę wygrywa PM z tumikiem. Dokładnie. Nie wiem, co by się zachowało, ale nieważne. Dopiero 6 minut. Ok. No spokojnie. No tą rundę wygrał PM z tumikiem. Choć ja sam wolę P.M. bez tumika. Ej, czy teraz wolisz wylinić się broniami? Bo ty dopiero zaczynasz Fortnite. No i po prostu, żeby były porówne szanse. Ale mówię, że... Yy, dobra, bardzo dobrze grasz, ale po prostu chodzi mi o to, że jestem bardziej doświadczony. O. Nie to, że jesteś słabszy, tylko kumasz. Chce, my sprawdzamy, która broń lepsza, a nie kto słabszy, prawda? Bo tak to jesteśmy na tej samej równi, ale sprawdźmy, czy dalej będzie to samo. Czy, yy, czy po prostu chodzi o broń, Kumasz? Nie, no nie, może nie wymieniajmy się broni? Start! Ej, czekaj, sprawdzę coś tylko! Jeżeli z tej skrzyni wydropi y, ten charge, to się wkurzę. Że tyle łaźwienia wystarczyło tu być. I... to nie charge. Start! Start fight! masz 200, tak? Ty masz 200, tak? Jest! Czyli jednak PM z tłumikiem wygrywa tę rundę! Czyli jednak po prostu PM z tłumikiem jest lepszy, prawda? Dokładnie, ten też jest I nie gadaj, że wszystkie bronie, jakimi ja gram będą lepsze, te nowe. Zobaczymy. Zobaczymy czy, czy nowe broni jednak potrafią pokonać stare. Nie bij już! Ja odkładam broni na, na miejsce. I to jest broń winnerska. Czekaj, zrobię tutaj takie pomieszczenie z żelaza i kumasz. To jest, tu będą bronie, które wygrały. Dobra. Póki to nawet moje przegrywają, więc te... Więc po prostu będę musiał tutaj odkładać ja na razie bronię. Te dwie bronie na razie wygrały Dobra, teraz runda na snajpy Chyba, że teraz już yy, po okolicach, nie wiem, czekaj zaznaczmy Gdzieś dotąd możemy tutaj łazić? Wszędzie? Po prostu wywieszy, masz 30 sekund na ukrycie się i będziemy startować Start! Nie, czekaj, zapomniałem o 30 sekundach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dziewięć, trzydzieści. Start! A można... Ej, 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 takie pytanie, a można używać broni, której się znajdzie, tej, czyli typu te kule do podskakiwania? No nie Chyba nie. Ale mamy... Ale małych potek można używać. Tak, tak. O nie, tańczące auto. się trafił? Chłop na dach się wylazł? Dobra, druga ronda. Start fight! Dobra, nikt nie będzie ukrywał, tak? Czekaj, odrodzę się. Ale nie ma już chyba ukrywania. Teraz już normalnie startujemy fighta. Dobra. Dobra, start fight. A teraz główne ładowanie Nie no, to jest start u Co? Łap wygrał drugą rundę Dobra, wygrywasz rundę Teraz po prostu ta broń jednak lepsza Odkładaj ją do Hali, wygrany. Gratuluję. Dziękuję. Teraz ja ją odkładam tu normalnie, tam gdzie są przegrane bronie. No i walczymy teraz na broni ostatecznej. Teraz już po całym mieście. Dobra, teraz mamy 30 sekund. Nie, teraz mamy 15 sekund na ukrycie tylko sobie włączę lotnie, bo komarzy będzie... bo, bo żebyśmy mieli tą całą, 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 całą przewagę, prawda? No Czyli można mieć tę po prostu... Ej, to już będzie ostatnia broń. Chyba, że jeszcze robimy P90 BPM. Start fight! Czy ukrywasz się jeszcze? Ja mam wolne, ale celniejsze, a on ma za to... Co opie co wygląda wygrywa Ema! Nie skar! Czyli Ema a. inaczej! Odwrotź się teraz, żeś miał równą HP! O nieba! Ej, wieście, Epo czy takie odcinki będą Wam się podobać? Zawsze macie nagrać też w nogi od razu, bo mam no, taką zwyczajną blotka. Lub nie taką zwyczajną rundkę, tylko typu, o ja mam taki challenge, ty będziesz używał, nie wiem, mroźni, ty będziesz używał śniegamandos challenge, nie wiem jakby to zrobić, a ja będę robił w tym, w tym samym czasie, no ty będziesz mógł normalnie grać, albo ty nie musisz mieć skina tego, chyba, że ja sobie zrobię, wiesz co? Wiesz jakiego challenge. Wiesz jakiego sobie challenge zrobię? Dlatego? A nie w jesteśmy na odcinku, więc nie zapowiadajmy. Nie no, e tego green Arrow Challenge. Ty nie musisz mieć Green Arrow, ale po prostu będziemy sobie pykać, tylko masz zielonej temy. Pomyślę, że Fortnite będzie jedną z gier, które wam się spodobają. A ja myślę, że jak ja tutaj do stanu tego wymarzymy i będę nagrywał tego Fortnite'a, to będzie cały czas tego. Z ze mną Minecraft Fortnite. No, dokładnie tak będzie. Góra jeszcze nam Roblox raz na ruski rok. Tak, dokładnie. Lub ten Grounded i tak dalej. No, myślę, lama chyba. No, ja jedną czy tej rundzie zabrałem. Dobra, podjazd. Nie, zbagumali mi się budowanie. Tryb... Tryb spocony, włączony. Tryb. Ej, ja, ty się rymuje. Tryb spocony, włączony. Tryb, Tryb Shiba spocony, co? Skar... Ej, teraz tylko coś... Ej, mam taki pomysł. Sprawdźmy jeszcze coś w tym odcinku. Na razie stop, powiem tylko to sobie. Dobra. I teraz jednocześnie na bliższą... Na bliskie starcie wygrywa... Co? Yy, bliskie starcie wygrywa Star Charge. Yy, yy, starcie tak samo bliskie, ale... Yy, Szybkie bliskie starcie wygrywa PM z tłumikiem. A dalekie starcie wygrywa. Czterotaktowy snajperski. Snajperka taktowa Karabin snajperski taktowy A, a ostatnim wy, na, na, na średni dystans wygrywa MK. Ej, sprawdzamy co jeszcze jest lepsze, co więcej bije i tak dalej. Ale to jest na trybie kreatywnym? Nie atakuj mnie ziomek! Czy robimy jeszcze takiego ostatecznego fighta? Ale to nie teraz! Ej to e, próbujemy jeszcze na tym trybie kreatywnym sprawić, co bije dalej i tak dalej? Dobra spoko! No to... Widzowie mam taki pomysł, jak dacie jej 10 łapek to robimy ten typowy test No ale ten test jeszcze raz powtórzy wygrał y, Charge, y, y, P.M. z tłumikiem. Teraz Kaczbro odzywa się te jego dwie broni, które wygrały. Pozdrawiam. A nie, odezwij się, jakie broni twoje wygrały. No wiem. No nie wiem, no to redaktowy, terapeutyczny, i Skarb. No i na tym zakończymy ten odcinek. Bye, bye.